Takie poranki, chodzę po mieście, chodzę, chodzę. Chodzę i pytam, gdzie jest moja szubienica. Tak Rafał Wojaczek tak mówił. Piękna pogoda, warto wyjść, przejść się po mieście. Umówiłem się z Wiedźminem na wypróbowanie kilku nowych eliksirów. No to teraz idę do pracy, na jakiś autobus, nie wiem, sześćset sześćdziesiąt sześć numer najlepiej, albo sześćdziesiąt dziewięć w zasadzie też byłoby dobrze. <laughs> Tanio okazja duszyczki skupuję. Tanio okazja duszyczki skupuję. Let's play. Zachód słońca, jak państwo widzą. Wreszcie będę mógł się napić krwi.